Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj na warsztacie jest BMW F30 328i, silnik N20. Pokażę Wam dzisiaj, co będę robił. W sumie to już widzicie, zdjęta jest pokrywa zaworów. Dlaczego jest zdjęta? Dlatego, że będę poprawiał po jakimś mechaniku partaczu. Nie lubię tego strasznie robić. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, co tu się stało. Tutaj generalnie cieknie uszczelka pokrywy zaworów, ale zobaczcie, dlaczego cieknie. Dlatego, że jakiś partacz, zamiast wymienić uszczelkę na nową, posklejał wszystko na silikon. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko jest uklejone. Zobaczcie, tu jest skrobania na godzinę co najmniej. I teraz tak, zamiast wymienić tą uszczelkę na nową, ktoś to posmarował silikonem. To oczywiście nic nie da, bo tutaj na rogu i tak się leje olej, i tak się leje olej. Samo smarowanie to nie jest naprawa, to jest partolina, która nie przyniesie żadnego efektu. Zamiast wymienić uszczelkę za 100 czy tam 150 zł, ktoś tu spędził 2 godziny czy 3, zdejmując pokrywę, smarując to tym silikonem, złożył to z powrotem i auto po 1000, po 2000 czy po 3000 km i tak wróci czy do tego mechanika samego, czy do innego i znowu będzie z tej pokrywy zaworów się lało. To nie jest naprawa, to jest po prostu no, ciężko, nie chcę tutaj brzydkich słów używać, ale to jest masakra. To nie jest pierwszy przypadek. Tych przypadków takich są dziesiątki. Ja wychodzę z założenia takiego, że albo robisz coś dobrze i umiesz to zrobić, albo się nie dotykaj. Po co komuś później psuć nerwy, po co ktoś inny po tobie, poprawiając, ma się denerwować. Zobaczcie, tutaj są kanały olejowe. Zaraz ten silikon wpadnie do kanału olejowego. Zaraz się coś przytka i będzie zatarty silnik. Później będzie zdziwienie, jak to się mogło stać. Zobaczcie, wszystko jest uklejone, cała pokrywa zaworów. Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Mówię, żeby ta uszczelka kosztowała nie wiadomo jakie pieniądze. No okej, ktoś chciał przeoszczędzić, ale w momencie, kiedy uszczelka kosztuje 100 czy 150 zł, to naprawdę nie wiem, na czym tu jest oszczędzać. No tym bardziej, że to nie jest auto za 500 zł, czy za 1000, czy za 5000, tylko za 100 tysięcy, więc nie jestem w stanie tego po prostu zrozumieć, tych oszczędności pozornych, bo to mówię, ani to nie zostało dobrze uszczelnione, ani to długo nie wytrzymało. Szkoda po prostu pieniędzy klienta, bo za naprawę teraz będzie musiał zapłacić drugi raz.
No tak to wygląda. To wszystko w tym filmiku. Trzymajcie się. Cześć.